Ponad cztery i pół tysiąca uczniów z kilkudziesięciu szkół z terenu Polski południowej i zachodniej wzięło udział w programie edukacyjnym Szkoła Kluczowych Kompetencji. W powiecie dzierżoniowskim uczestniczyły w nim trzy placówki: zespół szkół numer jeden, dwa i trzy, które podsumowały już projekt.
Jest to dla szkół bardzo dobre doświadczenie. Doświadczenie z zakresu współpracy i doświadczenie w zakresie rozwoju wewnętrznego. Szkoła każda żyje swoim życiem i może na przykład popaść w swojego rodzaju rutynę. Takie projekty pozwalają szkołom wyjść poza pewne ramy, poza pewne schematy, uzyskać nowe wiadomości, poszerzyć wiedzę, ym, sprawdzić swoje metody nauczania, skorzystać z różnych e, możliwości, jakie te projekty dają.
Realizowane były bardzo ciekawe przedsięwzięcia. Uczniowie wyjechali w ramach tego projektu na wakacyjne obozy naukowe, uczestniczyli w kołach naukowych we Wrocławiu, w Dolnośląskiej Szkole Wyższej. Realizowane były lekcje demonstracyjne, Mobilny Instytut Kompetencji, czyli lekcje dodatkowe, zajęcia dodatkowe dla uczniów. Uczniowie brali udział w symulacji przedsiębiorstwa symulacyjnego. Myślę, że były to bardzo atrakcyjne formy pracy z uczniami.
Celem projektu było podniesienie poziomu kompetencji kluczowych uczniów szkół ponadgimnazjalnych o profilu zawodowym w Polsce południowo-zachodniej, umożliwiających im aktywne uczestnictwo w rynku pracy i gospodarce opartej na wiedzy.
Chcieliśmy wzbogacić warsztat pracy. Chcieliśmy, by uczniowie zdobyli kompetencje kluczowe, to jest posługiwanie się językiem obcym, w naszym przypadku był to język angielski, poszerzali kompetencje matematyczną, rozwijali przedsiębiorczość, innowacyjność oraz kompetencje informatyczne.
Możliwość uczestnictwa w obozach naukowych, wyjazdów do wyższych uczelni, uczestniczenia w wykładach, e, korzystania z ciekawych pomocy dydaktycznych, to po prostu uatrakcyjnia naukę, e, rozbudza zainteresowania, no daje lepsze efekty edukacyjne.
Potwierdzają to zgodnie uczestnicy projektu Szkoła Kluczowych Kompetencji w powiecie dzierżoniowskim.
Było to naprawdę świetne połączenie tego, że mogliśmy się uczyć, a do tego miło spędzić czas. Naprawdę były realizowane różne imprezy, z których mogliśmy skorzystać. Poza, po, po zajęciach wszyscy zbieraliśmy się razem. To była na pewno duża integracja. Wszyscy się zintegrowaliśmy, poznaliśmy nowe osoby, bardzo dużo się dowiedzieliśmy. Było to naprawdę fajne przeżycie.
Myślę, że w tych obozach najciekawsze było to, że nie były organizowane jak typowe lekcje i nie był materiał czy jakieś informacje podawane, tylko były w taki fajny, można powiedzieć, w taki specyficzny sposób przekazana i po prostu nie była to sucha informacja, tylko Poprzez niekiedy zabawę było można się wiele nauczyć.
Uczniowie uczestniczący w projekcie otrzymali nieodpłatnie i posługiwali się podręcznikami, ćwiczeniami oraz materiałami piśmienniczymi. Warto wspomnieć, że program był współfinansowany z Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Liderem projektu była Wyższa Szkoła Ekonomii i Innowacji w Lublinie, a partnerem Dolnośląska Szkoła Wyższa we Wrocławiu.